Panie Przewodniczący, nie spotkał się z nami żaden z prezydentów miasta Lubina. Widocznie mamy słabe kontakty z kurią biskupią, która ostatnio podobno takie spotkania załatwia. Ale cieszę się, że pan zechciał z nami porozmawiać na temat sytuacji w waszym przedsiębiorstwie komunikacyjnym. Jak pan ją ocenia?
To nie jest nasze przedsiębiorstwo komunikacyjne.
Ale jest na terenie waszego miasta.
Na terenie miasta jest paręnaście tysięcy podmiotów gospodarczych. Jednym z nich jest oddział Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Komunalnego. Nasze przedsiębiorstwa to są przedsiębiorstwa typowo komunalne, jak wodociągi, oczyszczalnia ścieków, jak wysypisko śmieci. To są przedsiębiorstwa komunalne nasze miejskie, za które odpowiadamy.
Czy chce pan przez to powiedzieć, że to przedsiębiorstwo was nie interesuje?
Nas interesuje komunikacja miejska, bo taki obowiązek na nas nakłada ustawa o samorządzie terytorialnym i to jest naszym obowiązkiem zajmowanie się komunikacją miejską. Natomiast zajmowanie się wielką ilością przedsiębiorstw, które się znajduje na terenie naszego miasta, a nawet tak ogromne firmy jak Kombinat Górniczo-Hutniczy, nie leży w mocy nawet miasta, żeby zająć się tymi sprawami. Tak wieloma.
No ale to przedsiębiorstwo służyło miastu. Jak w tej chwili będzie?
Z przedsiębiorstwem? Znaczy ja unikam odpowiedzi na temat przedsiębiorstwa, ponieważ organem założycielskim jest wojewoda i on musi się zająć tym przedsiębiorstwem i problemem tych pracowników. Naszym obowiązkiem jest zapewnienie komunikacji miejskiej i myśmy to uczynili. Od 1 stycznia jest komunikacja zastępcza. Ja tu jako nawet obywatel czy pracownik tej firmy otrzymuję wielkie ilości podziękowań za to, że na przykład autobus 47 dojeżdża pod kombinat, że autobus 41 zatrzymuje się przy dyrekcji Zespołu Opieki Zdrowotnej, bo takie były wnioski pacjentów Górniczego Zespołu Opieki Zdrowotnej, jak i pracowników. I te wnioski zostały już w pierwszym i drugim dniu funkcjonowania tej zastępczej komunikacji spełnione. Natomiast od 1 stycznia będzie już pełna obsługa, pełnosprawna, powiedziałbym, czyniona przez przewoźnika, któremu żeśmy zlecili wykonywanie komunikacji miejskiej.
Od 1 stycznia nie, bo 1 stycznia już mamy.
Od 1 lutego.
No dobrze, to znaczy, że podoba wam się ta zastępcza komunikacja.
W większości przypadków tak i są pewne problemy, głównie wynikające z tego, że autobusy niektóre nie są przystosowane do komunikacji miejskiej, tak zwane autobusy turystyczne. One tylko do końca miesiąca będą jeździły po naszym mieście i to jest jedyna wada całego tego systemu. Natomiast wszystko inne uległo istotnej poprawie, szczególnie punktualność autobusów, ich tylko jeden kurs wypadł chyba w ciągu tego okresu.
Od jakiego czasu pracuje pan tutaj w Lubinie?
Od 2 stycznia 95, Żar.
I skąd? No właśnie, dlaczego z Żar do Lubina?
No ja nie wiem, nasza dyrekcja zarządziła, że mamy być oddelegowani tutaj. My dowiedzieli się bardzo późno i przyjechali na ostatnią chwilę prawie.
Znaczy, kiedy się pan dowiedział, że trzeba jeździć w Lubinie?
Przed Nowym Rokiem, Sylwestra. No bo przyjechali tutaj, jeden kurs żeśmy zapoznanie trasy zrobili i przyjechali później drugiego rano już sami podejmowali kurs.
Ile jest autobusów właśnie z waszego miasta?
4.
I wszyscy koledzy mieszkają w hotelu?
W hotelu.
I co, nie rozmawiacie między sobą, jaka to jest dziwna sytuacja?
Jest dziwne, ale ja tak samo muszę swoje polecenie wykonywać, nie?
A jak teraz oceniacie pracę komunikacji miejskiej?
No ja wiem, pomieszane jest wszystko. <laughs> Nie wiemy, jak to będzie dalej. No czekamy na 40. Na 40 czekamy, niby z PKS-u ma być tak 40, to nie wiemy, no. Za ile przyjedzie. <laughs>
A kiedyś było lepiej?
Lepiej było, lepiej było. Było więcej czerwonych, 45 jechali właśnie albo w ten wsiadaliśmy, albo w ten, a tak to nie wiadomo, ile czekać.
Za mało autobusów jeździ.
No w ogóle bez sensu. Można się pogubić w tym wszystkim.
My już czekamy pół godziny na autobus.
Źle, no, autobusy nie przyjeżdżają na godzinę. Niedobrze.
Jak pan długo czeka?
Teraz no już około pół godziny gdzieś.
Uważam, że jest o wiele gorzej, niż było.
Jest dosłownie to samo. No. Spóźniają się autobusy i trudno jakiś złapać autobus.
Wiemy tylko tyle po spotkaniu z dyrekcją i wojewodą, no że jeżeli no nie dojdzie do tych konkretnych przyjęcia naszego, no więc przedsiębiorstwo zostaje rozwiązane i my dostajemy wypowiedzenia z dniem, zgodnie z ustawą kodeksu pracy. I idziemy normalnie na bezrobocie, jak to powiedział pan prezydent. O, jego miasto obchodzi, ale tych 130 pracowników to nie jest jego sprawa, tylko to jest sprawa rejonowego biura pracy.
To jest po prostu rozpoczęte zostało w Lubinie referendum o odwołanie władz miejskich. Chodzimy z takimi listami do mieszkań, mamy
Przez jedno popołudnie jest kilkaset już popierających naszą sprawę.
już jest kilkadziesiąt zebranych, ludzie są nam przychylni, kogo się nie spytamy, to każdy ma pretensje do naszego zarządu, do pana prezydenta, wice i jego zastępców.
Najwyższy czas ukrócić tą dyktaturę po prostu. Najwyższy czas.
Czy wasza dyrekcja może jeszcze jakoś pomóc Lubinowi?
To znaczy pomagamy jak możemy, technicznie, płacowo, finansowo, kontynuujemy to, co możliwe. Zresztą ciąży na nas taki obowiązek statutowo, przejęliśmy ten obowiązek. Łącznie z tym smutnym obowiązkiem, jeżeli sprawa nie zostanie rozwiązana tak, jakby zdrowy rozsądek nakazywał, to łącznie z likwidacją tego przedsiębiorstwa. O czym nawet strach myśleć. Uważam, że byłaby to tragedia.
A nie próbował się pan dogadać z władzami miasta Lubina?
Najtrudniejsze jest to właśnie, że nikt na ten temat rozmawiać nie chce. Poszliśmy już na wszelkie ustępstwa możliwe. Uważam, że w dalszym ciągu jesteśmy. Z naszej strony nikt się na władzę Lubina, na zarząd Lubina nie obraził. Odbieramy, że to na nas się ktoś obraził.